Uczestnicy usiądą przy stolikach i będą pisali test. Goście udadzą się do sali numer trzydzieści pięć wraz z opiekunami, tak? Opiekunowie? Opiekunowie gości do, udadzą się do trzydzieści pięć, obejrzą film w czasie, gdy zawodnicy będą pisali test.
Dla tradycji, dla kultury, dla historii, ale również w tym wymiarze lokalnym, czyli w tym wymiarze i pomorskim, i w tym wymiarze kaszubskim. Dlatego jesteśmy bardzo uradowani tym, że ten, ta olimpiada już dziewiąta z kolei cieszy się takim zainteresowaniem. Życzymy Wam wszystkim powodzenia. Dziękuję przy okazji nauczycielom za przygotowanie uczestników.
Mnie się podoba
Ty jesteś najmłodszy, podpisaj. Daj mu, daj mu jeden.
Wyniki punktowe i które zespoły się zakwalifikowały. I oczywiście zostaje tutaj niejako obligatoryjnie tych pięć, które wejdą do ścisłego finału. Trzy, trzem to już w zasadzie dziękować możemy, ale jeżeli tylko chcą, to mogą oczywiście pozostać, mają prawo i będzie nam nawet przyjemnie, jeżeli jeszcze pozostaną. Proszę bardzo, o który zestaw? Pierwszy, no to tam pierwszy z lewej strony. Proszę A, zespół A. Proszę bardzo, ktoś z Was losuje. Który? Piąty, no to w takim razie tutaj.
Nie pełniono jajka. Dyngowanie nie było wykonywane za pomocą wody, lecz było to bicie gałązkami jałowca i brzozy. Aczkolwiek liczne bariery, takie jak morze czy obecność zalewu, nawet las, uniemożliwiły to. Myślę, że na tym zakończę wypowiedź.
Czy znane Ci są przykłady prześladowania Kaszubów przez państwo polskie? Labuda, Trepczyk, Westphal.
Czasy komunistyczne.
Mogę dodać, że ludność, która brała udział, znaczy która była członkiem Towarzystwa Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski, była do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku prześladowana przez Służbę Bezpieczeństwa.
Nie było tu żadnego kumoterstwa. Przysięgam, że nikomu nie puściłem farby, nikt ode mnie niczego się nie dowiedział wcześniej. Ani nie punktowali, bo to wszystko było zakodowane. Gratulacje.
Dziękuję bardzo panu Jerzemu Hoppe, który tak jak i w zeszłym roku przygotował zestaw pytań na olimpiadę.